Nieznajomy odział się w kożuch i przez długą chwilę stał na środku izby, gdzieś przed się zapatrzony. Stary już był, przygarbiony, nieco siwy, suchy jak wiór. Twarz miał poradloną i ziemistą, dziurę w prawym policzku, stary ślad od kuli, a czerwoną, długą krychę nad okiem, nos długi, krzaczastą, rzadką bródkę i ciemne oczy, głęboko wpadnięte i jarzące mocno. Fajki z zębów nie popuszczał ani na chwilę i cięgiem ją zapalał. Poruszył się wreszcie i chciał jakieś pieniądze dać Jagusi, ale cofnęła ręce za siebie i poczerwieniała. Weźcie, za darmo nic na świecie nie dają. Ale we świecie może taka moda, Żyd to jestem, albo ten handlarz, co za wodę i ogień każe sobie płacić? Szepnęła obrażona. A, Bóg wam zapłać za gościnność. Powiedzcie waszemu, że był Jacek z Woli. Przypomnij mnie sobie, zajrzę tu jeszcze do was, kiedy teraz mi pilno, bo noc nadchodzi, zostajcie z Bogiem. Panu Bogu oddaję. Chciała go pocałować w rękę, ale wyrwał się i żwawo ruszył z chałupy. Na ziemię sypał się pierwszy, ledwie dojrzany mrok. Wicher ustał, jeno z zasp, co groblami leżały w poprzek drogi, kurzył suchy, miałki śnieg, kieby kto pytle wytrzepywał z mąki. Ale ino dołem szła mątnia i kurniawa, bo górą już przycichło, że domy i sady wychyliły się na jaśnie i stały widne w omdlałym, sinawym tumanie mroczenia. A wieś jakby przecknęła z odrętwienia, zaroiły się drogi, zawrzały głosami opłotki, gdzieniegdzie brali się do odwalania śniegów sprzed chałup, rąbali w stawie przeręble, nosili wodę, wywierali wrutnie do stodół, że bicie cepów donośniej rozlegało się po drogach, a gdzieniegdzie już i sanie z trudem torowały sobie drogę, nawet wrony pokazały się w obejściach, co było niechybnym znakiem, że szło na odmianę. Pan Jacek rozglądał się ciekawie dokoła. Czasem pytał o ludzi spotykanych, to o chałupy, a szedł tak raźno, że Witek ledwie nadążył. Ino łapa biegł przodem i wyszczekiwał radośnie. Przed kościołem piętrzyły się tak srogie zaspy, że całkiem ogrodzenie przywaliły i prawie po gałęzie drzew sięgały. Musieli obchodzić drugą stroną, pobok plebanii, naprzeciw której cała hurma chłopaków ganiała się z wrzaskiem i biła śniegiem, a że łapa szczekał na nich, chycił go któryś za grzbiet i rzucił w puszystą, dymiącą jeszcze zaspę. Witek skoczył na ratunek, ale i jemu dostało się niezgorzej pecynami, że ledwie się wygramolił, coś niecoś oddał i poleciał chybcikiem, bo pan Jacek nie czekał.
Ledwie się przekopali na cmentarz, a i tam śniegu było na dobrego chłopa tyle, że ino ramiona krzyżów czerniały się nad groblami i garbami śniegów. Miejsce zaś było nieco otwarte. To wiatr jeszcze przeciągał czasami i kurzawa raz po raz przysłaniała wszystko mgławicą, że ino drzewa nagie targały się w niej i majaczyły pniami. Pola zaś naokół zasnute były bielmem, oślepłe zgoła i sinem rocznością, że nic nie rozeznał. Ni drzew, ni kamionek, ni borów. Jeno tuż za cmentarzem, na dróżce zasypanej, ciągnęło kilkanaścioro ludzi ciężko obrzemienionych i przygiętych do ziemi. Kurzawa ich przysłaniała co trochę, że przepadali całkiem, ale gdy się przyciszyło, coraz bliżej czerwieniały wełniaki kobiet i widni byli pojedynczo. A co to za ludzie? Z jarmarku wracają? Ale komorniki po drzewo chodzili do lasu. I na plecach je noszą? A już ci koni nie mają, to muszą na plecach dygować. A dużo takich we wsi. A przecież nie mało. Ino gospodarze mają grąta, a insze na komornem siedzą i na wyrobki chodzą, albo do służby się godzą. I często po drzewo chodzą, co? A raz w tydzień dwór pozwala każdemu przychodzić z kulką, bo co se suszu obłamie, a zbierze w płachtę i udźwignie, to jego. Ino gospodarze mają prawo z wozem jeździć i z siekierą do lasu. Myśwa z Kubą to jeździli cięgiem. I nieraz jeden z dobrą duszą we wozie wracali, bo Kuba umieli tak ściąć jakiego grabka i schować pod gałęzie, że ani borowy poznał, zawołał z dumą. A długo Kuba chorował? Opowiedz wszystko. Już ci, że Witek prosić się nie dał i opowiedział, co ino wiedział. Pan Jacek przerywał mu pytaniami, przystawał aż z gorącości, rozkładał ręce, cosik w głos wołał. Ale chłopak nie wymiarkował, o co mu szło i dlaczego się tak dziwował, bo po prawdzie nie baczył dobrze. Strach go zdziebko przejmował, że to już mroczało i cały cmentarz jakoby się w śmiertelne zło przyodziewał i różnymi głosami gadał, więc biegł przodem i zestrachanymi oczami wypatrywał Kubowego krzyża. Odnalazł go wreszcie. Stał pod samym parkanem w podle tych rozwianych mogiłek pobitych na wojnie, przy których modlił się w zaduszki. A dyć tutaj na krzyzie stoi wypisane Jakub Socha, przesylabizował, wodząc palcem po białych, wielkich literach. No to Rocho wypisali, a krzyż sporządził Jambroży. Pan Jacek dał mu dwie złotówki i kazał śpiesznie wracać do domu. Chłopak w dyrdy uciekał, a ino jeden raz się odwrócił, by gwizdnąć na łapę i spojrzeć, co tamten robi. A Jezus, dziedzicowy brat, a klęczy przy Kubowym grobie, szepnął zdumiony. Ale że mrok zapadał i przygięte drzewa trzęsły się jakoś strasznie. Strach go przejął taki, że galopem i na przełaj poleciał do wsi.
Dopiero koło kościoła się zatrzymał, by złapać nieco powietrza i popatrzeć na pieniądze trzymane mocno w garści. Pies go też właśnie dopędził, że wracali już razem i wolno do chałupy. A koło stawu natknął się na Antka, wracającego z roboty. Pies się rzucił do niego przyłaszczać, szczekać, skomleć radośnie, aż go Antek jął głaskać. Dobry pies, poczciwy, dobry. A skąd to wracasz, Witek? Witek opowiedział wszystko. Już ci, że o pieniądzach nie rzekł. Zajrzałbyś do dzieci kiedy? A przyletę, przyletę. Nawet dla Pietrusia zrobiłem wozik i jednego cudaka. To przynieś go. Naści dziesiątkę byś nie zobaczył. A to chybcikiem przylecę, obaczę ino, czy gospodarz nie przyszli. A to nie ma ich to w domu, rzekł niby obojętnie, ale aż zadygotał. A u młynarza radzą coś ich z dziedzicem i z drugimi. A gospodyni w domu? Zapytał ciszej. W domu obrządzają. To ino obaczę i zaraz przylecę. Przychodź, przychodź, szepnął. Chciał go pytać, dowiadywać się, ale nie śmiał. Ludzie się kręcili dokoła, choć już mroczyło, a przy tym chłopak głupi wygadałby jeszcze, rozgłosił. Poszedł prędko ku domowi. Ale przed kościołem rozejrzał się uważnie, czy kto nie patrzy i skręcił w bok na dróżkę biegnącą za stodołami. Witek zaś pobiegł do chałupy.